Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Marek Tęczyński. Jestem przedsiębiorcą z terenu województwa opolskiego z branży budowlanej. Akademia Rzemiosła i Przedsiębiorczości, jaka narodziła się u nas na terenie województwa opolskiego, która była pomysłem zarówno Politechniki Opolskiej, jak i Izby Rzemieślniczej w Opolu, jest jakby trafiona i jest unikatem, jest unikalna sama w sobie w skali kraju. Akademia ta będzie kształcić we wszystkich zawodach praktycznie, zawodach zarówno związanych z rzemiosłem, co jest jakby naturalne, bo Izba Rzemieślnicza, i uczniowie, którzy pojawią się na terenie Akademii Rzemiosła i Przedsiębiorczości, będą niejako odbywali praktyki w najlepszych firmach na terenie województwa opolskiego, firmach znanych i szanowanych. Tam też jest szansa, że absolwenci w sposób naturalny w przyszłości staną się też studentami, a następnie absolwentami Politechniki Opolskiej.